Mówią wam, że ich oferty są lepsze. To nieprawda. Nasza jest najlepsza, najbardziej trendy, najbardziej sexy. HTC One X to doskonały smartfon, ale jestem przekonany, że to właśnie HTC One V będzie hitem sprzedaży. Jak wiecie, jest to główny bohater kampanii reklamowej w ofercie Formuła 4.0 w Play. Jestem przekonany, że mnóstwo osób kupi właśnie ten telefon. Dlaczego uważam, że smartfon HTC One V będzie sukcesem w Play? Dlatego, że bardzo dobra cena w Formule 4.0 plus duże i fajne możliwości tego telefonu to związek niemal idealny. Wiem, że to bardzo lubicie, więc czas na krótki i przytulny unboxing. Zapraszam Was na kanapę. Co znajdziemy w tym przemiłym, pięknym pudełeczku? Nasz bohater, One V, You have been waiting for. Co tutaj znajdziemy ciekawego? Oczywiście 100 tysięcy ulotek informacyjnych, słuchaweczki, no i zestaw do ładowania. Nic nas nie zaskakuje. Na pewno fani HTC pamiętają ten charakterystyczny wygląd smartfona. Przypominam HTC Hero, HTC Legend, lekko wygięta podstawa, która ma nam ułatwiać zarówno trzymanie tego telefonu, jak i rozmowę telefoniczną. Jeden kawałek stali, co zapewnia też wysoką jakość i wygodę korzystania z tego smartfona. Ten telefon naprawdę bardzo wygodnie trzyma się w dłoni i dla osób, które nie poszukują gigantycznych ekranów, to naprawdę bardzo fajne rozwiązanie. One V nie ma wprawdzie czterech rdzeni, ale jak widzicie, system działa bardzo sprawnie i nie blokuje się. Instalując smartfona na samym początku pamiętajcie o tym, żeby skorzystać z opcji, którą oferuje HTC wspólnie z Dropboxem. Pamięć tego telefonu ma tylko 4 GB i warto wykorzystać te 23 GB, które Dropbox z HTC dają nam na rok. HTC One V, podobnie jak wszystkie smartfony z rodziny One, mają naprawdę fajne aparaty. Producent chwali się, że aparat pozwala nam na robienie bardzo dynamicznych zdjęć sportowych poprzez fakt, że możemy wykonać kilkadziesiąt zdjęć, dotykając tylko wyzwalacza aparatu. Możemy również robić zdjęcia spadających przedmiotów dzięki szybkiemu bardzo autofokusowi. Możemy również robić zdjęcia pod światło, co jak wiecie nie jest wcale łatwą sprawą. No to cóż, to na co tygrysy czekają najbardziej, czyli crash test. Tym razem ot banalny upadek na beton.
Jak widzicie, telefon przeżył bez większych uszkodzeń, zarysowań. Telefon działa. Czego nie lubię w smartfonie HTC One V? Widać, że ten procesor jest troszeczkę wolniejszy. Brakuje tutaj troszeczkę szybkości, która dla niektórych klientów może być ważna. A poza tym same zalety. Bardzo fajny design, fajna ergonomia, dobra bateria, całkiem dobry ekran, bardzo fajny aparat, Beats Audio na pokładzie i to, co chyba jest dla Was bardzo ważne, cena 1 zł, Formuła 4.0, 129 w Play.